Dzień dobry. Nasi klienci często proszą o doradzenie w sprawie optymalnej wielkości ich biura. Pierwszym krokiem jest analiza liczby pracowników oraz prognozowany wzrost zatrudnienia. Oprócz standardowych dziesięciu metrów kwadratowych na osobę należy również uwzględnić przestrzeń potrzebną na sale konferencyjne, pomieszczenia socjalne i inne przestrzenie wspólne. Warto wziąć pod uwagę charakter zadań wykonywanych przez pracowników. Czy potrzebują oni przestrzeni otwartej, czy też biurek w gabinetach zapewniających większą prywatność. Ważne jest, aby przestrzeń była elastyczna i mogła w miarę możliwości ewoluować według zmiennych potrzeb firmy, na przykład przez aranżację modułową. Zapotrzebowanie na powierzchnię biurową powinno uwzględniać również potrzeby technologiczne i infrastrukturalne, w tym na przykład miejsce na serwerownię. Coraz większe znaczenie ma zapewnienie pracownikom dostępu do miejsc, które wspierają ich well-being, na przykład stref relaksu, playroomu czy nawet małej siłowni. Chcesz wiedzieć więcej na ten temat? Zapraszamy do kontaktu z ITRA Polska.